Zobaczcie naszą nową ścianę. Ale zacznijmy od początku. Zanim wybudowaliśmy nową ścianę, musieliśmy poprzednią zburzyć, a tak naprawdę to rozebrać, cegła po cegle. Potem zabraliśmy się za te stare, dębowe, piękne okna, które były ciężkie. O cie panie. Potem przyszły nowe okna, które już nam ekipa zamontowała. Rozłożyliśmy swoje pierwsze w życiu rusztowanie, potem zawiesiliśmy wiatroizolację, a potem odpaliliśmy betoniarkę. Tak, ja pierwszy raz w życiu korzystałam z betoniarki. No i co? Zaczęliśmy murować. O panie, co my się mieliśmy z tym murowaniem? Krew, łzy, no masakra. W międzyczasie jeszcze nam się betoniarka od sąsiada popsuła, więc Arek musiał całą zaprawę robić ręcznie. No ale co? Arek ma taką cierpliwość do tego murowania, że gdyby nie on, to ta ściana by tutaj nie stanęła. I z tym pięknym widokiem na Picos de Europa pocięłam sto trzydzieści sześć cegieł. Czajcie to? Arek w międzyczasie wyczyścił nasz rynnowy ogródek. No i co? I zabrał się za szlifowanie dębowej belki, która kiedyś była naszą podłogą, a teraz będzie belką nad oknem. Tak, pracowaliśmy też w obrzydliwym deszczu, nieważne, ale to jest nasz efekt finalny. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak nasz stary, czterystuletni dom się zmienia, to zaobserwujcie nas.